Witam Państwa serdecznie po noworocznej przerwie w Zielniku Hermetycznym. Dzisiaj druga część z serii Zasady zbierania ziół według astrologii herbalnej. Dzisiaj, myśląc o tym, co mamy pod stopami, będziemy swój wzrok kierować ku górze, ponieważ opowiem Wam o wpływach księżyca na rośliny. Zanim przejdziemy jednak do konkretów, chciałem przeczytać Państwu fragment książki, jednej z książek, która w pewien sposób zmieniła moje patrzenie na świat. Henry David Thoreau, Walden, czyli Życie w lesie. W przekładzie Haliny Cieplińskiej. Czasami, gdy odczuwam przesyt towarzystwem ludzi i plotkami oraz zmęczenie wszystkimi znajomymi w miasteczku, wędrowałem jeszcze dalej na zachód, aniżeli normalnie przebywałem w bardziej odludną okolicę, ku świeżym lasom, nowym pastwiskom, albo też o zachodzie słońca szykowałem sobie kolację z czarnych jagód i borówek na wzgórzu Jasna Przystań, robiąc zapasy na kilka dni. Owoce nie ofiarowują swojego prawdziwego smaku tym, którzy je kupują albo zbierają na sprzedaż. Istnieje tylko jeden sposób, aby go z nich wydobyć, lecz niewielu się na to decyduje. Gdybyś chciał się dowiedzieć, jaki smak mają czarne jagody, zapytaj o to pastucha krów czy przepiórkę. Ci, którzy przypuszczają, że poznali smak czarnych jagód, chociaż nigdy ich nie zbierali, popełniają najbardziej powszechną omyłkę. Czarne jagody nie docierają do Bostonu. Odkąd wyrosły na trzech wzgórzach miasta, przestały być tam znane. Ambrozyjska, zasadnicza część owocu ginie wraz z kwieciem, które niszczeje na wozie handlarza i z jagód robi się obrok. Jak długo rządzi wieczna sprawiedliwość, nie można przetransportować tutaj z wiejskich wzgórz ani jednej niewinnej jagody. Podczas zbierania ziół oraz nie tylko przestrzeganie położenia księżyca na niebie to bardzo ważna rzecz. Jeśli chodzi o cykle księżyca, wyróżniamy dwa podstawowe typy miesięcy. Pierwszy możemy przyjąć, że jest ważniejszy. Pierwszy cykl jest to tak zwany miesiąc synodyczny.
który trwa 29,53 doby i powiązany jest on z tak zwanymi fazami księżyca. Jest to księżyc przybierający i ubywający, czyli cykl opisujący życie księżyca od nowiu do nowiu. Księżyc dążący od nowiu do pełni nazywamy przybierającym i w tym czasie soki w roślinach krążą bardziej od korzeni ku wierzchołkom, więc wtedy przeprowadzamy wszystkie czynności związane z naziemnymi częściami roślin, w tym też oczywiście zbiory. Czas od nowiu do pełni to jest też pierwsza, druga kwadra księżyca, z czego druga jest oczywiście lepsza do zbiorów. Najlepszy czas to jest od 3 do 6 dni przed pełnią oraz sam dzień pełni. Jednak należy unikać dnia pełni, kiedy księżyc jest w znaku lwa lub wodnika. Czas od pełni do nowiu nazywamy księżycem ubywającym. Jest to trzecia i czwarta kwadra księżyca. No i tutaj soki z roślin krążą w drugą stronę, czyli od czubków do korzeni. Także tutaj przeprowadzamy wszelkie czynności związane z roślinami pod ziemią. Sadzenie bulw, jak i również zbieranie korzeni. No i tutaj do tych wszystkich czynności podziemnych zdecydowanie najlepsza jest kwadra czwarta. Mniej więcej tak samo od 3 do 6 dni przed nowiem. Drugi typ miesiąca, jaki możemy wyróżnić, jeśli chodzi o księżyc, to jest miesiąc syderyczny. Trwa 27,32 doby i jest to opis ruchu księżyca na tle drogi zodiakalnej. I jest to średni czas obiegu księżyca wokół Ziemi. Wstępujący księżyc porusza się od znaku Strzelca do Bliźniąt i wzmacnia on działanie księżyca przybierającego. Wstępujący księżyc porusza się od znaku Bliźniąt do Strzelca i wzmacnia on działanie księżyca ubywającego. Opisany przed chwilą ruch księżyca często jest mylony z cyklem od nowiu do nowiu.
Oba cykle księżyca nie są ze sobą ściśle powiązane, jednak na siebie oddziałowują i wzmacniają lub osłabiają swoje działanie. Trzeba o tym pamiętać. Księżyc w perygeum, kiedy znajduje się najbliżej Ziemi, niekorzystnie wpływa na rośliny liściaste, natomiast pozytywnie wpływa na wszelkie rośliny, które chcemy uprawiać na nasiona. Księżyc w apogeum, kiedy znajduje się najdalej Ziemi, bardzo niekorzystnie wpływa na kiełkowanie roślin. W tym okresie nie powinno się prowadzić wysiewu, ponieważ kiełkujące wtedy rośliny są bardzo słabe, są podatne na choroby i różne deformacje. No teraz podam Państwu wszystkie pozostałe informacje, jakie udało mi się znaleźć w zielnikach, książkach na temat wpływów Księżyca. Gdy Księżyc jest przybierający i znajduje się w znaku raka, należy wtedy siać wszelkie rośliny, które posiadają znaczną zawartość wody, jak ogórki, pomidory, sałaty, melony. Najlepszą porą do siania ziół, warzyw o smaku ostrym i gryzącym, jak chrzan, cebula, czosnek, rzodkiew, chmiel, tytoń, mak, gorczyca, piołun, pokrzywa, jest wtedy, gdy księżyc znajduje się w znaku Skorpiona. Na bez czarny, len, konopie, buraki, bratki polne, tarninę, czeremchę, rdest, wężownik, skrzyp, żywokost lekarski, tojad, mchy, jak i również sosny i topole, buki i olchy. Najkorzystniej oddziałowuje księżyc w znaku Koziorożca. Rośliny, u których pożądany jest bujny rozrost liści, takich jak sałata, kapusta, wysiewa się tuż przed pełnią. We wczesnej wiośnie, gdy wypada pełnia, księżyc znajduje się w znaku raka. Dla wzmocnienia efektu należy wybierać godziny, w których wschodzi rak na horyzoncie, co w tym okresie ma miejsce przed południem od 9 bodajże do 11, 12. Zwróćmy uwagę, że księżyc jest wtedy również wschodzący, co również potęguje nam efekt mocy ziół i wszystkich czynności, które wykonujemy.
Rośliny, u których pożądany jest silny rozrost części podziemnych, jak bulwy, korzenie, należy sadzić po pełni. Przy czym należy jeszcze zwrócić uwagę, by znakiem wschodzącym był znak płodny. Jednak o znakach zodiaku dowiecie się Państwo w kolejnej, trzeciej części. Owoce, u których główny nacisk kładziemy na aromat, należy zbierać w czasie pełni. Przy ostatniej kwadrze księżyc ubywający najlepiej zbiera się owoce, które mają być przechowywane przez dłuższy czas. Wierzenia ludowe i legendy. Źródło: Zaranie Śląskie. Na Śląsku dziewczęta zbierają kopytnik w czasie przybierającego księżyca i gotują go w nowym glinianym garnku, szczelnie zamkniętym, żeby para nie uchodziła. Podczas zbierania kopytnika mówią następującą formułkę: Nawarzym se kopytnika, abym miała zalotnika. Gdy szły na jakąś zabawę, wtedy skrapiały się odwarem kopytnika, by się komuś spodobać. W wierzeniach wschodniosłowiańskich wierzono, że w brzozy przechodzą dusze zmarłych dziewcząt i że w lutym i w marcu tańczą one przy świetle księżyca, zatańcowując na śmierć ludzi, którzy się między nie dostaną. Odpowiada to ruskim opowieściom o rusałkach, które kołyszą się na brzózkach z rozpuszczonymi włosami i śpiewają czarowne pieśni. Źródło: Rośliny w wierzeniach i zwyczajach ludowych, słownik Adama Fischera. Czytamy. W lubelskim zaleca się następujące leczenie brodawek. Stojąc pod otwartym niebem i patrząc w księżyc na nowiu, należy trzymać gruszkę w ręku, nakłuć ją trzykrotnie szpilką i za każdym razem szpilką tą dotykać brodawki, przy czym zakopuje się gruszkę w ziemi, by ta zgniła. W lubelskim brodawki zaś leczy się w ten sposób, że jabłko dzieli się na cztery części, potem każdą częścią dotyka brodawki, następnie wszystkie części jabłka związuje się nitką i zakopuje w ziemi, tak aby ich nikt nie widział. Zabieg ten odbywa się podczas ostatniej kwadry, by wraz z ubytkiem księżyca zniknęły i brodawki.
Syreński zalecał jaskier ostry przywiązywać czerwoną nicią przy wschodzącym księżycu na znaku byka na ogolonym tyle głowy w celu leczenia lunatyzmu. W powiecie cieszyńskim w celu odstraszenia gąsienic od kapusty zakopywano w polu w czasie ubywającego księżyca kość z nogi zająca. W litewskich pieśniach opowiada się, że pod klonem wytryska źródło, gdzie synowie Boga w świetle księżyca tańczą z córkami. W polskich piosenkach mówi się o srebrzystej, lodowatej wodzie, która wypływa spod jawora. Syreński twierdził, że garb na plecach i na piersiach spędza koniczyna gotowana w winie z białą bukwicą i przykładana na ubywającym księżycu. Narośl zwaną wilczą kością wedle ludu wielkopolskiego należy nacierać leszczyną ułamaną w czasie ubywającego księżyca. Wedle Syreńskiego ogórki należy sadzić przed pełnią, wtedy są największe. Wierzenia te przetrwały u ludu ropczyckiego, który nie sadzi ogórków na nowiu w obawie, że się nie udadzą. W Kozienicach kaszą jaglaną leczono tak zwaną księżycową chorobę u dzieci. Nie należy bowiem kolebki z dzieckiem stawiać tak, aby padały na nią promienie księżyca, gdyż w tym wypadku dziecko dostanie choroby księżycowej, którą łatwo można poznać po tym, że dziecko dostaje jakby szklanych oczu i cały czas płacze. Według Syreńskiego korzeń szczawiu kopany na wietrchu księżyca leczy oczy. Niestety do końca nie udało mi się sprecyzować, co znaczy słowo wietrchu. Czy jest to księżyc przybywający, czy jest to też pełnia. W krakowskim buraki sadzono w czasie Wielkiego Księżyca, w czasie pełni, ponieważ wierzono, że inaczej będą miękkie. W Prusach Zachodnich wierzono, że nie wolno prząść w świetle księżyca, bo diabeł porywał przędziwo i duszę osoby, która to robiła. W zapiskach z ziemi kaliskiej czytamy o lubczyku, że rwany w pełnię księżyca o północy z wymawianym zaklęciem, to miało powodować, że zyskamy ogólną sympatię.
Również w celu uzyskania sympatii podczas przybywającego księżyca wieczorem trzeba rwać przesęp biały i przyrządzić z niego wywar. Czytamy w Zaraniach Śląskich. W województwie krakowskim wierzono, że nie sieje gospodarz pszenicy, gdy świeci mocno słońce i księżyc, bo pszenica będzie świeciła pustkami. Oznacza to, że będzie po prostu rzadka. Trzeba zatem pszenicę siać w niegorący dzień albo w nocy przy księżycu, gdy ten zaszedł równo z dniem. W okolicach Lwowa dziewczyny używają naparu z wawrzynka rankiem przed wschodem słońca, obrócone ku księżycowi, rozlewają odwar na drogę w znak krzyża, wypowiadają zaklęcie, by w ten sposób zaczarować swojego ukochanego. Jedną z najbardziej świętych indyjskich roślin, tak zwaną somę, jaki był to rzeczywiście gatunek, do dziś nie dało się tego ustalić, zebrano wyłącznie przy świetle księżyca, by sporządzić z niej fermentowany napój zdrowotny. Na początku naszej ery Pliniusz Starszy pisał: wszystko, co się kosi, wyrywa i zachowuje, robi się bezpieczniej podczas ubywania niż przybywania księżyca. A współczesny mu Cyceron, mimo że w swoim dziele o wróżbiarstwie astrologię poddaje srogiej krytyce, księżycowi przyznaje jednak znaczny wpływ na procesy biologiczne. W jednym z dzieł Steinera o okultyzmie czytamy o księżycu. Całe gwiaździste niebo, mimo że nie możemy tego udowodnić za pomocą dzisiejszych metod naukowych, jest w pewnym sensie odbijane z powrotem na Ziemię przez księżyc. Jest to w rzeczywistości potężna, zogniskowana moc kosmiczna, którą księżyc wysyła wraz ze swoimi promieniami do rośliny, tak aby poszła w nasiona, aby spotęgować siłę wzrostu do poziomu, w którym będzie mogła się przekształcić w siłę rozmnażania. Pierwsze badania w oparciu o wskazania Rudolfa Steinera przeprowadziła w latach 20. poprzedniego wieku Lili Kolisko. Wykazała ona przez liczne eksperymenty, że przy sianiu, sadzeniu i zbiorze roślin bardzo ważne jest przestrzeganie faz księżyca, nowiu, pierwszej kwadry, pełni, gdyż decydują one o rosnącej lub słabnącej sile jego oddziaływania.
Bardzo wiele rolnictwo biodynamiczne zawdzięcza również drugiej kobiecie, Marii Thun, która swoją działalność badawczą rozpoczęła w latach 90. naszego stulecia, poprzedniego stulecia, przepraszam, i wydała biodynamiczny kalendarz zasiewów. Wiele uwagi autorka poświęciła na temat rytmowi wznoszenia się i opadania księżyca, czyli to jest wcześniej wspomniany rytm, czy też drogę, jaką przemierza księżyc na tle horyzontalnym. Indianie Maztek we współczesnym Meksyku zbierają boskie grzyby tylko podczas nowiu tuż przed świtem, by wykorzystać je w ceremoniach szamańskich. Święta Hildegarda pisze, iż najtrwalsze, najzdrowsze zioła są, gdy zbierzemy je na 5 dni przed pełnią księżyca. To jest wszystko, co dla Państwa dzisiaj przygotowałem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie opowiem Wam, jak już wcześniej wspomniałem, o wpływach zodiakalnych oraz o paru innych rzeczach. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Sława.